No, moim gościem jest minister finansów Jacek Rostowski. Dzień dobry.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Panie ministrze, kiedy powiedział pan premierowi o wysokości przyszłorocznego deficytu?
No, myśmy oczywiście tak dochodzili do tego, bo to jest dość długi proces obliczania, ale pierwszy raz, pierwszy, no to pięćdziesiąt dwa miliardy to w ubiegłym tygodniu, ale że mniej więcej będzie podobna suma, czy nawet trochę wyższa w lipcu.
A kiedy padła ta liczba pięćdziesiąt dwa miliardy? Jaką zrobił wtedy minę?
No, był zatroskany, mogę powiedzieć.
To nie była mina człowieka, który chce się rozstać z ministrem finansów dostarczających, dostarczającym mu takich wieści?
Nie.
A może to była mina człowieka, który zdaje sobie sprawę, że ten deficyt ratuje jego szansę na prezydenturę?
Nie, proszę pana, to, to, był, to była mina, jeśli mogę powiedzieć, człowieka, który zdaje sobie sprawę, że mamy do czynienia z największym kryzysem od czasu wojny i że deficyt sektora finansów publicznych rośnie w Polsce mniej niż przeciętnie w Unii Europejskiej.
Ale jednocześnie deficyt jest dużo mniej dla Polaków bolesny niż podwyżki podatków czy cięcia socjalne. Nie kusiło pana, żeby jednak zająć się tą sferą, to znaczy jednak coś zrobić z dochodami budżetu?
To znaczy, jeśli chodzi o, o dochody, to nie jest to moment na podwyższanie podatków, kiedy popyt jednak jest słaby, gospodarka jest słaba. Po stronie wydatków oczywiście chętnie bym, e, byśmy reformowali, ale niestety wisi nad nami miecz Damoklesa w postaci weta prezydenta.
A dlaczego nie spróbować? Dlaczego nie położyć na stół jakichś projektów reform i wtedy przeprowadzić wojnę, wojenkę, starcie?
No niektóre... No właśnie, myślę, że dokładnie o to chodzi. Nie ma sensu niepotrzebnie wchodzić w ostre konflikty polityczne, bo nie obeszło się by się bez konfliktów politycznych.
A ma pan w głowie jakieś takie projekty reform, ustaw, które byłyby społecznie niepopularne, czy dostarczyłyby konfliktu z prezydentem, ale które są niezbędne do przeprowadzenia?
Myślę, że jest wiele dziedzin, gdzie będziemy reformować, jak będzie to możliwe, ale już teraz są ustawy, które czekają na, na podpis prezydenta. Ustawa o finansach publicznych, która bardzo porządkuje całą tą sferę. Ustawa o nauce, tu, tu będzie reforma znacząca, a później ustawa o szkolnictwie wyższym.
Ale czy były jakieś takie projekty zmian, które, czy reform, z których się pan wycofał ze strachu przed wetem prezydenta?
Nie, wie pan, to jest bardziej tak, bo wiemy, jaki stosunek jest prezydenta i opozycji, że z tymi projektami, te projekt, nad tymi projektami nawet nie ma specjalnie co pracować. Pracujemy nad tymi projektami pragmatycznie, co do których uważamy, że jest co najmniej pięćdziesiąt procent szansy, że przejdą.
No ale cały czas w związku z tym nie wiemy, co byście zrobili, gdyby nie prezydent, bo to jest wygodnie powiedzieć, prezydent blokuje, prezydent nie pozwala nam nic zrobić, wobec czego nie pracujemy nawet nad tym.
Nie, no o tym, nie, no ba- nie, proszę pana, nie, nie, proszę pana. Jak będą wybory, to będzie oczywiście w programach i, i kandydata Platformy Obywatelskiej na prezydenta, a potem w w wyborach parlamentarnych i wyborcy będą wiedzieli dokładnie, jakie są intencje Platformy.
A może, panie ministrze, byłoby tak, że gdyby prezydent dowiedział się, jaka jest naprawdę skala wydatków i, i zadłużenia państwa, jaka będzie skala deficytu, nie z mediów, tylko od pana osobiście, to może jednak byłby skłonny do jakichś rozmów i do podpisywania ustaw, które byście zaproponowali.
Jak premier, jak premier poszedł do prezydenta i namawiał go, żeby poparł nasz postulat, jeśli chodzi dotyczący zysku Narodowego Banku Polskiego, to został odesłany z kwitkiem i o, rozpoczęła się burza medialna, że rząd zachowuje się jak leper czy, czy kołodko.
Zyta Gilowska mówi, że to, że prezydent nie ma pełnej informacji o stanie finansów państwa, uwłacza i jemu, i nam wszystkim dzisiaj w Polsce.
Wie pan, rynki przyjęły rozmiar deficytu z olbrzymim spokojem, dlatego, chwileczkę, jeśli mogę, dlatego, że były w stanie dość precyzyjnie, nawet bardzo precyzyjnie obliczyć, jaki ten deficyt będzie, a pan prezydent nie może.
Zaskoczyło to pana? Może gdyby usłyszał od ministra finansów, to mógłby bardziej i pomógłby bardziej?
Wie pan, myśmy mówili bardzo jasno, że sytuacja finansów publicznych jest trudna, będzie trudna, trzeba z tej sytuacji wyjść. Dokładne obliczenia, jak pan wie, no aktualizują się, finalizują się pod koniec tego całego procesu i pierwszy, pierwszy organ, który powinien wiedzieć o tych liczbach, jest oczywiście Rada Ministrów.
Panie ministrze, co będzie z ustawą wyznaczającą poziom wydatków na obronność? Czy to jest ustawa porzucona, to, ta, ta, to, to zmniejszenie poziomu wydatków na obronność? Porzuciliście ten pomysł, czy nie?
Czy tymczasem? Tak.
Nie będzie tej ustawy.
Myślę, że nie będzie, ale jeszcze nad tym zastanawiamy się.
Bo premier zapowiadał, że to będzie jeden ze sposobów na ratowanie budżetu, zmniejszenie tej, tej, tej procentowej liczby jeden przecinek dziewięćdziesiąt pięć.
Czy byłoby to naprawdę urealnienie sytuacji? Tak.
No to dlaczego tego nie zrobić?
No dlatego, że napotyka się już na z góry zapowiedziane weto prezydenta.
A myśleliście o jakiej obniżce? Z jeden przecinek dziewięćdziesiąt pięć na?
Ja myślę, że o tym naprawdę nie ma co w tej chwili rozmawiać.
Dlaczego? Bo to nierealne?
No dlatego, że nierealne. Rządzenie polega na pragmatycznym rozwiązaniu realnych problemów, a nie na gdybaniu.
A co myśli dzisiaj minister Rostowski, gdy czyta dawne teksty profesora Rostowskiego nawołującego na przykład do znacznego podwyższenia wieku emerytalnego?
Myślę, że z czasem na pewno coś takiego będzie konieczne, bo skoro żyjemy dłużej i żyjemy dłużej w zdrowiu, to będziemy musieli płacić, pracować dłużej.
Ale nie, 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 burzy się, nie, nie burzy się w panu ta część ekonomisty, widząc, że rząd od dwóch lat tego nie zrobił, że rząd od dwóch lat nie, niczego nie zrobił z KRUS-em?
Znaczy ja bym... Nie no, przepraszam. <laughs> Panie redaktorze, jeśli chodzi o wiek emerytalny, to wprowadzając emerytury pomostowe, w bardzo znaczący sposób, o jakieś pięć lat przedłużyliśmy efektywny wiek emery- przechodzenia na emeryturę. To jest wielka reforma, prawie pełne zamknięcie, prawie pełne zamknięcie reformy emerytalnej.
A ja mówię o tej, ja mówię o tej globalnej reformie, podwyż, podwyższeniu wieku z sześćdziesiąt sześćdziesiąt pięć u kobiet i mężczyzn.
I będziemy, to jest globalna, ale, ale chwileczkę. Krok po kroku. To jest pierwszy krok, bardzo duży, prawdopodobnie nie największy, a potem będzie trzeba powoli zwiększać wiek emerytalny, ale oczywiście nie dla ludzi, którzy za chwilę będą przechodzili na emeryturę, tylko dla tych młodszych.
I jaki jest optymalny wiek emerytalny?
Wie pan, to wszystko zależy też od, od przeciętnej
Długości życia.
długości życia, tak.
No, przy dzisiejszej długości średniej.
I ona rośnie. Do, myślę, że w tej chwili to ja bym nie umiał tego określić i bym zdał się także na, na ekspertów od, od zdrowia i demografii. Ale na pewno jest, będzie, ten wiek będzie musiał rosnąć.
Panie ministrze, ostatnie pytanie.
Ale przez dłuższy okres czasu, nie skokowo i nie nagle i nie z dnia na dzień.
Już pan wie, że to nie pan wprowadzi Polskę do strefy euro?
Wie pan, tego nie wiem.
Za, za tego rządu euro nie będzie.
Za tego rządu nie.
Marzy pan o następnej kadencji?
Zobaczymy.
Jacek Rostowski, minister finansów, dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.